Siemka, witam was, ja jestem Macielix. Dzisiaj pierwszy odcinek z W.O.T.A, a ze mną jest...
Madox.
Tak, zagramy sobie tierami piątymi, ja biorę M4 Sherman, a ty co bierzesz?
Ja se wezmę ten heavy.
A Madox bierze T1 Heavy. No to co, zaczynamy?
To jedziemy.
I jeszcze sorki za słabą jakąś dźwięku, ale nie możemy tego lepiej ogarnąć. Spróbowaliśmy jak możemy.
No ja też przepraszam tego, bo powiem tak, my będziemy nagrywać to z dwóch perspektywach. Macielix będzie to nagrywać w swojej perspektywie, jak jedzie, a ja będę nagrywał swoje. Także dostaniecie linki tam do perspektyw i możecie oglądać sobie.
No po prostu ja wrzucę na swój kanał filmik, a Madox wrzuci na swój.
No. No.
I będziemy mieli po jednym filmiku z tej samej gry.
No. Myślę, że...
I planujemy dwie bitwy chyba zrobić, no nie? Dwie bitwy zrobimy.
No jakoś tak.
Ta i jeszcze jedna.
Żeby
Zobaczymy, jaka ta będzie. Jak długa będzie, to... Dobra, zaczynamy. Gdzie jedziesz?
to się po...
Gdzie jedziemy?
A czekaj, jest troszeczkę dźwięki z W.O.T.A jeszcze tego, bo trochę za głośno jest. I mogą wam uszy popękać, bo to jest takie głośne, że...
To ja zaczekam. O, już jedziesz?
Dobra, no jadę, jadę.
Dobra, dawaj prawą stroną może. Chociaż dużo osób tamtędy pojechało. Dobra, jedziemy.
Nie wiem, ty masz lepsze strategie w tą gierkę. Ja się nie udzielam, ty jedziesz, jadę po prostu za tobą. Aha, jak mówiłem, dzisiaj jest piątek, jest, no to już jest wieczór, jak nagrywamy. Także, nie wiem, tak jutro do niedzieli powinien być odcinek. Postaram się przynajmniej, żeby był, ale nie obiecuję.
A u mnie to nie wiem, kiedy będzie. <laughs> Ale dobra, nieważne, gramy. Przed nami, z nami jedzie KW1S. Najlepszy z drużyny.
No ja wiem, czy taki najlepszy.
Więc jakieś szanse mamy. Chociaż
Jak jeszcze dobrze operuję tym, no to mamy szansę.
ja jestem piąty od dołu. Madox ósmy. To i tak jakieś szanse mamy.
Jak ty... A ja, o. O.
O, tu jest Hellcat, uważaj.
No widzę, już wyspotowani są w tutaj większość. W ogóle skąd się to aż tak dużo tam wzięło?
Po jeden. 2-1.
Jedziemy pod górkę, jedziemy pod górkę, jedziemy po siano, jedziemy po siano.
Oj.
A właśnie, jeżeli...
Ale hit.
<laughs> Macieju, ale ja ci dam radę. Nie, nie, nie wydzieraj się, bo ci uszy pękną. Nie uszy, tylko bo ogłuchniesz. Nie mów głośno, bo ogłuchniesz.
Ej, nie słychać cię, weź coś tam ogarnij.
Nie, nie mów głośno, bo ogłuchniesz.
Wow. Ej, chyba nie wychylamy się, no nie, bo ich jest tam dwóch, to możemy dostać.
No nie wiem, ja jadę za te skały na razie. Tylko boję się... Czekaj, oni mają artylerię, czy nie mają artylerii?
Jedź lepiej bardziej lewą stroną, bo jak się tam wychylisz, to oni cię rozwalą. A chyba
Sprawdź, czy są artylerie, bo jestem zbyt leniwy, mi się nie chce.
nie ma artylerii. A nie, jest jedna na szron.
Ale u nich jest jakaś...
No tak, jedna.
Dobra, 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 skręcamy. Ja na to potrwa. O, jakiego laga miałem.
Ja spróbuję coś wyspotować. A my jesteśmy sami tutaj.
Nie, reszta, no gdzie uciekli? Opuść, wszyscy.
O ja, ciekawy DNS. Ej, mijamy się?
Wszyscy mnie... Czekaj, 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 czekaj. No czego?
Między nimi nie mamy szans.
Czego mnie wszyscy opuścili? Ej, coś to widział? Ja się patrzę, gdzie to... Tutaj, a to tutaj z tego.
Kurczę, nie trafiłem. Jaka lipa.
Ja tak właśnie się patrzę, a on tutaj tak z boku na mnie. Ja się tak wystraszył, że...
Mogłem go starano część.
Ja żebym się tak... Czekaj, już do ciebie jadę.
Aj, kurczę.
No i już uciekłeś.
No, chyba będzie druga bitwa, bo mi słabo poszło. Teraz dam na Madoxa, ale on też długo nie potrzyma.
Ej, czego oni z każdej strony nas otoczyli?
Co mówiłeś?
<laughs> Oni z każdej strony nas otoczyli.
No, to czyli nas. Mogliśmy jechać tamtędy. A dobra, trudno. I tak przegramy, bo już w tej grze przegrywamy.
Ej, twoja wina, twoja wina, ja idę do garażu.
Dobra, już jesteśmy w garażu. Teraz ja wezmę M6. Madox, co bierzesz?
Co?
Masz jakąś piątkę? Czy nie masz?
Popatrzmy, może, czekaj, może coś wykombinuję. Nie, mam tylko czwórkę i piątkę, ten jeden heavy, który jest właśnie teraz w bitwie.
A masz niszczyciela tier 4?
Miałem niszczyciela tier 4, ale go sprzedałem.
No to dobra, ale jakie masz?
M, czyli T80, T82.
Dobra, bierz M, czyli jedziemy.
Czekaj. O, to jeszcze musimy M4, żeby zbadać i będzie M czyli wtedy i fajnie. Pff.
O jak. No kurde, to jest właśnie tu z tym dobieraniem w wocie.
Macieju, Macieju, nie na odcinku. Nie na odcinku. Opanuj się.
W tym wocie dobiera jak. A trudno, może w następnym odcinku będą lepsze bitwy. Zobaczymy. A na pewno nagramy jeszcze kilka.
No właśnie.
Przynajmniej kilka.
No. Nie bójcie się, to u mnie to już będzie drugi odcinek. Także.
Czekaj, pojedziemy do góry, no nie?
Pojedź.
Czyli prosto, a później w prawo.
No, coś ty wziął?
T40.
No i oczywiście, jeszcze raz przepraszam za te dźwięki, które od Macieja pewnie będzie słabo słychać, ale nie poradzę na to.
U mnie słychać.
Nie poradzę na to nic, bo naprawdę.
Średnio. O kurde, pomyliłem mapy. Tu nie ma drogi do góry.
Przed odcinkiem tyle my się okombinowali tego, ale to jest chyba najlepsza rzecz, jaką my ogarnieli.
Ej, tu nie było drogi do góry czasem?
A to nie było po drugiej stronie czasem?
To może, to ja się pomyliłem. Dobra, to tu gdzieś się skampimy, bo i tak mamy takie wysokie tiery, że wszystkich rozwalimy na pewno.
Twoje. A ja sobie jadę tutaj. Ale chyba nie wyjadę. A może się posiłujemy?
Maddox coś tam odwala, nie wiem co.
O, dobra.
A ja jadę naprzód.
Nie wyjedziemy.
Tutaj jest Su 100 y. Chyba mnie rozwali na hita. Przypuszczam. Więc się do niego nie będę zbliżał.
A ja przypuszczam, że ja się wolę nie wychylać i wolę jechać i rozwalać wszystkie budynki po kolei, bo ja lubię rozwalać budynki.
Jak widzicie, jestem pierwszy w trójce, ale od tyłu oczywiście.
Jak widzicie, to się skampiłeś. Uciekasz normalnie jak...
T49. Brawo.
Uważaj, z drugiej strony.
Której? O cholera. Kurde, wezmę mnie od...
Ale wyskoczył. No i po.
Aj!
To wszystko wina Macieliksa, bo to wszystko on zaplanował.
Jaki ostrzał. Dobra.
Niedobra, niedobra.
To była, no ogarnij.
To twoja wina.
To była druga bitwa.
To twoja wina.
Tak jak obiecaliśmy, miały być dwie bitwy, są dwie bitwy. Następnym razem może będą trzy, zobaczymy jak czas da i wszystko, bo też długo się wrzuca. Przy naszych internetach nie mamy najlepszych, wiadomo. Więc my się z wami żegnamy. Lajkujcie i do następnego razu. Na razie.
Zapraszam do odwiedzenia mojego fanpage'a. Trzymajcie się i cześć.